Kiedyś w takich miejscach królowała samotność, szum fal i przygniatający barki obowiązek. Dziś, dziś nie ma już obaw przed pogodą, kłopotów z opałem, ani strachu, że ogień będzie zbyt słaby. W szum fal wsączyło się delikatne buczenie elektrycznych urządzeń zasilających. Tylko obowiązek pozostał ten sam. Codziennie, gdy słońce zaczyna tonąć w wodzie, tu ożywają przyrządy. Powtarza się rutynowa procedura sprawdzania gotowości. I codziennie, jak przed setkami lat, zapada ta sama decyzja. Już! Latarnia morska u wejścia do portu w Odesie. Żywy płomień zastąpiły silne żarówki o mocy półtora kilowata, ale nie o moc tu chodzi, w każdym razie nie tylko. Sercem optycznej maszyny jest układ formujący wiązkę światła w uporządkowane, zakodowane błyski, dla każdej latarni morskiej inne. Kod identyfikacyjny umożliwiający rozpoznanie brzegu nawet wtedy, gdy go nie widać. Szczególnie wtedy. Automatyczna zmiana żarówek to na wypadek przepalenia. Mały cud optyki geometrycznej. Starannie oszlifowane szkło skupia światło wzdłuż osi biegnącej ku horyzontowi. Obroty silnika narzucają modulację. I dla odległych oczu sprawia to wrażenie źródła o pulsującej jaskrawości. Może już nie tak ważne jak kiedyś, przyćmione przez radio i sygnały nawigacyjnych satelitów, ale ciągle wypatrywane przez tych, co na morzu. Niby proste, a jakże skomplikowane. Cóż, robić światło w ogóle umiemy nie najgorzej, ale jedna z jego form wciąż stanowi dla techniki wyzwanie.
Redaktorski uśmiech, prawda? Szeroki.
Przyjemny wyraz twarzy. Uwaga.
A ciemno tu. No.
Jeszcze raz może. Tak.
Ile odbitek?
Yy, pięćset. I za godzinę.
No co ty, nienormalny jesteś, za pięćset odbitek.
Nie, no co jest nienormalne. Szybko i dużo.
Żart.
Szybko i dużo. Słuchaj, to jest naprawdę najlepsza ideologia dla ludzi, którzy zajmują się tą branżą techniki, bo no wiesz, tak jak się rzekło, wytwarzać największe nawet ilości światła umiemy stosunkowo łatwo. Natomiast pewna grupa tych inżynierów źródeł światła zajmuje się tym, żeby wytwarzać ogromne ilości w miniaturowym czasie. I jest to nie z tej planety zupełnie zadanie stojące przed technologią.
Tak, ale jest ono w zasadzie, można powiedzieć, doskonale opanowane, czego przykładem może być i ta maleńka lampka błyskowa, i ta nieco większa, która w zasadzie jest już prawie wyposażona w komputer, ponieważ pozwala uzależnić intensywność błysku od czułości taśmy filmowej, od odległości, no i niemalże sama wylicza, jak należy wykonać zdjęcie. Ale oczywiście, jeśli byśmy się upierali, że decyduje ilość, no to rozejrzyj się wokół.
To jest
Takie, taki zestaw profesjonalny oświetlenia studia, który w tej chwili, chociaż świeci się, jeszcze nie działa, bo są tylko zapalone takie lampy halogenowe, które pozwalają na właściwe ustawienie tego oświetlenia po to, żebyś wyglądał elegancko, żeby kompozycja światła była dobra, ale prawdziwa akcja zaczyna się dopiero wtedy, gdy naciśnie się spust migawki.
normalne. Zdrowo.
O, i w tym krótkim ułamku sekundy zostaje wyzwolona moc rzędu tysiąca pięciuset watosekund. I to jest właśnie zestaw, który umożliwia wykonanie doskonałej fotografii. A gdyby się przyjrzeć temu, co jest w środku, to okazuje się, oczywiście nieistotna jest sama ta środkowa halogenowa lampa, bo jest to tylko światło pilotowe, ale istotne jest to, co jest półokrągłe. Ten yy, żarnik lampy, który w porównaniu z normalną żarówką przypomina komputer.
Każda z nich rodzi się w ogniu, każda oddzielnie. Nigdzie na świecie proces produkcji lamp błyskowych nie poddał się jeszcze automatyzacji. I może dlatego jest to czystej wody etiuda na płomień, szkło i ludzkie ręce.
Główny kłopot stanowi połączenie metalowych elektrod z kwarcowym szkłem bańki. Od szczelności zależy to, czy lampa będzie zdolna błysnąć sto czy milion razy. I dlatego szczegóły tej części procesu producenci zwykle dyskretnie ukrywają. Kłopot numer dwa. Precyzja. Położenie wolframowych elektrod kontroluje się na powiększającym ekranie telewizyjnego monitora. Tu decyduje się geometria przyszłego wyładowania, bo miniaturowy piorun błyskać musi najsilniej tam, gdzie mu się każe. Różnorodność. Mimo że lampy błyskowe zalicza się do źródeł światła, naprawdę stanowią rodzinę indywidualistów. Geometrię bańki narzuca tu cel. Inaczej zwija się rurki lamp fotograficznych, inaczej dla błyskowych świateł ostrzegawczych na wysokich budowlach, inaczej dla układów optycznego pompowania laserów, lamp pojazdów specjalnych, samolotów. Jedne błyskać potrafią słabo, ale za to tysiące godzin bez przerwy. Inne muszą wyzwalać w piorunowym błysku moce większe niż silnik samochodu. Z każdego punktu widzenia jest to świat specjalizacji. Już kompletna, ale jeszcze martwa. W ostatniej termicznej obróbce rozpraszają się naprężenia narosłe w szkle podczas montażu. Indukcyjny, bezdotykowy piecyk ostatecznie formuje materiał elektrod. Gdzieś obok stękają próżniowe pompy, wysysają z bańki ostatnie atomy powietrza. I wnętrze wypełnia się starannie odmierzoną porcją spektralnie czystego, szlachetnego ksenonu. I już jest gotowa do samodzielnego życia. Oplotą ją jeszcze metalowe ścieżki zapłonowej elektrody. Obrośnie elektroniką i transformatorem dostarczającym do elektrod tysięcy woltów zapłonowego impulsu. Uzbroi się w odbłyśnik nadający kształt strumieniowi światła, często w hermetyczną obudowę. I każdy malec będzie mógł spytać, a co to takiego? A każdy ojciec spokojnie odpowiedzieć, widzisz mały, to po prostu lampa błyskowa.